Mój kolega Filip szuka bardzo tanich słuchawek do gier i ja postanowiłem mu pomóc. A może przy okazji pomogę też komuś z was, bo będziecie mieli ten sam dylemat. Dobra, Filip, powiedz wszystkim, jaki to jest próg cenowy?
No, jako że jestem studentem, no to tak ciężko teraz z kasą, no ta stówka, tak? Max stówka.
Stówka! Stówka to jest maks i pewnie jest trochę osób, które też taki budżet ma. No i wydawałoby się, że zbyt wiele nie można w tym budżecie. Pierwsza propozycja, którą tutaj przygotowałem, to A4Tech. A4Tech 626P OP. Jak Overpower.
Wow. A co znaczy G26?
A ja powiedziałem 626, a to jest G26.
Czyli 26 lat plus.
Czyli zamknij <laughs> bo już tu poprocha.
Tam jesteś papę.
Czas zacząć myć włosy powoli. A4Tech to dość znana marka, także no właśnie i oldschoolowa dość, bo już naprawdę sięgam pamięcią do dawno temu już produkty swoje proponowali graczom.
Kojarzę, kojarzę.
Produkt prezentuje się w ten sposób. Czy one spełniają wymagania twoje dotyczące wyglądu? Takie dość chyba...
Jest ok, tu wiadomo trochę takie, że tak powiem, zagięcia na tej ekoskórze chyba można by tak powiedzieć.
Nie no, gdzie ekoskóra? To jest materiał, mój drogi. A tak, faktycznie, tu jest...
Ale nie, mówię tutaj o zagięciach.
Tak, tutaj jest przy nauszniku jest takiej trochę ekoskóry. No, wyglądowo jest okej. Wydają się bardzo masywne, nie? Że takie bardzo duże, a...
Tylko mają taką dziwny kształt, jakbyś tak popatrzył. Taki, no jakbyś to określił. Tak dziwnie wychodzą, nie? Takie wypukłe są.
Mamy mikrofon, który nie jest wyczepiany, jest tutaj przesuwany, także jeżeli byś chciał bardziej sprzęt uniwersalny, to nie, to jest stricte właśnie do komputera. No i tak jak powiedziałem, to nie jest memory foam, ale są te nauszniki materiałowe, co akurat może być fajne pod tym względem, że te uszy tak się nie będą pocić. Ma to też RGB.
Nie lubię RGB.
Nie? No to już ci mówię, że tutaj jest oddzielne USB, więc możesz po prostu go nie podłączać i zapewne wtedy RGB nie będzie, więc to nie jest must have.
He? Nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej, ale no jest taki przytłumiony jednak głos twój, ale ja też jakby nie słyszę siebie aż tak jakby wyraźnie, nie?
Okej, dobra, no ale powiedz mi, jak wygoda, tak?
Ten materiał tutaj bardzo dużo daje. Nie są złe, ci powiem.
O kurczę, no proszę, ja sam sobie zobaczę.
Masz zresztą, zobacz sobie.
Może też przez to, że ta pianka nie jest tak wypchana, ani nie jest memory foamem, przez to bardziej osiada, ale mimo wszystko jest okej, nie są ciężkie. Myślę, że faktycznie jest to raczej wygodny set, a o to trzeba się martwić w budżetowych też słuchawkach, bo przy większej ilości gry, no ty w CS-a ile tak grasz dziennie?
Dziennie, to nie wiem, z pół godziny. <laughs> Nie no, parę godzin tak potrafię siedzieć.
Okej, no rozumiem, że może nie dziennie, ale pewnie w weekendy zdarza się przysiąść.
No w weekendy dłużej, jest trochę więcej czasu.
89 zł te kosztują, więc jeszcze 11 zł, nie wiem, w dzisiejszych czasach zbyt wiele nie możesz kupić. 2 2 for you?
Nie no, gdzie? Nie.
Ja lepiej, żebym nie kupował tu for you.
To jedno.
Ale jedno w jeden tydzień, drugie w drugi.
To powiem ci tak, marchewki i sałaty będziesz miał w opór za 11 zł.
O!
Druga propozycja to słuchawki iBox Aurora X10 i tutaj płacimy 99,99, czyli zostaje ci grosik symboliczny na pamiątkę. I tak prezentuje się ten zestawik, jakbyś powiedział pod względem wyglądu, też porównując z poprzednimi.
Wiesz co, powiem ci, że podświetlenie na pudełku wygląda jak paleta barw w Paincie. No a tutaj jak wyblakła paleta barw.
Tutaj widać zdecydowanie tą blendę. Ta blenda jest widoczna i jest taka mleczna i to się rzuca w oczy.
Ogólnie bryła nie wygląda źle.
Ko?
Znaczy no nie do końca siedzi mi tutaj wygląd tych muszli. Są takie troszeczkę niesymetryczne, ale tutaj widać, producent chciał zrobić miejsce na to podświetlenie.
Okej. No tak.
No,
No jest to tak rozwiązane faktycznie, że masz delikatne przesunięcie na muszli tutaj tego elementu. Niestety albo stety, zależy kto co lubi, ekoskóra też memory foam nie. Na mikrofonie mamy lampkę LED i aż się prosi, żeby to była lampka, która pokazuje, że tak, teraz mówisz i teraz cię słychać. A, mamy pilot i jeżeli na tym pilocie się zmutujemy, to będziemy mieli sygnał, że już nie jesteśmy słyszalni. Niestety wciskam i mutowanie, i wyłączanie dźwięku, bo takie dwie opcje tu dostaję i no nic się nie dzieje, a jeżeli dam wyłączenie podświetlenia, to jak widzicie jednocześnie wyłącza się podświetlenie i muszli, i na mikrofonie, więc jest to tylko element, no, wyglądu. Punkcik by był za to dodatkowy.
mnie bardzo interesuje, jak jest ten pałąk skonstruowany, bo on z tyłu jest jakby tutaj ma taki daszek.
Trochę szerszy. Jest szerszy, żeby ci pot nie kapał na plecy, jak będziesz się pocił przy tryhardowaniu.
Ale z czego ma ten pot?
Z włosów!
Strasznie duże, strasznie luźne.
Tak? Faktycznie, one strasznie tu odstają. Patrzcie, patrzcie, palec przechodzi przez całą muszlę pod spodem na luzie, a mam je ściśnięte. A czekaj, teraz mam na... A dobra, oszukałem, ale to nic nie zmieniło. To nic nie zmieniło. Palec na luzie przechodzi przy ściśniętych słuchawkach. Rację.
Ewidentnie są to słuchawki dla ludzi inteligentnych, z dużą głową, więc no dla nas się nie nadają.
<laughs> No mamy nadzieję, że nadrobią mikrofonem i jakością dźwięku, ale zobaczmy, z kim jeszcze będą konkurowały. Kolejny produkt to Modecom Volcano MC-859 BOW. I patrz, od razu możesz sobie podejrzeć, nawet jakbyś w sklepie chciał, to możesz sobie zobaczyć, chociaż powiem szczerze, że ten czarny plastik plus czarne słuchawki to jest tak zwana szybka, która pokazuje praktycznie nic.
No,
94 zł za te słuchawki, czyli 6 zł w kieszeni na mały upomineczek.
litr paliwa.
<laughs> Dokładniej to niecały. Jeżeli chodzi o wygląd, to patrz to. Kosmos, future is now! No powiem ci, tutaj designer naprawdę miał mocny dzień. Odjechał totalnie. Tutaj mówiłeś, że patrz, że tam jest taki daszek. Patrz tu, tu są dwa daszki, bo tutaj jest po środku wnęka, a tutaj są dwa daszki.
Bardzo dużo się dzieje na tej muszli, jeżeli chodzi o ten plastik. Za to jeżeli chodzi o podświetlenie, w sumie bardzo mało, bo delikatnie tylko podświetlone logo Volcano. No i <laughs> jeszcze tutaj powiem o tym mikrofonie, który jest też nieelastyczny jak w poprzednich, tylko przesuwany góra, dół.
Ja myślę, że jakby tu jeszcze troszeczkę dołożyć, to by to mogło za kask robić. Na rower bardzo chętnie. Znaczy, no nie chętnie, ale...
Okej. To, co jest ciekawe, że masz tutaj z ekoskóry tą piankę, ale w zestawie dostaliśmy jeszcze wymienne i wygląda na to, że to jest dość system prosty, bo na takie o, wpina się po prostu.
Ale
Wygląda to teraz mało atrakcyjnie, ale sobie możemy wpiąć, jeżeli wolisz taki welur trochę, to o.
to rozwiązanie mi się bardzo podoba, jeśli chodzi o montaż, bo bardzo często w słuchawkach są takie naciągane, trzeba jakby naciągać te nauszniki.
Nie, mi trzeba później, jeżeli chcesz to zmienić, to faktycznie trzeba się trochę nagimnastykować.
Powiem ci, że jest dobrze. Od razu widać różnicę w wygłuszaniu. Tutaj z tego materiału praktycznie dźwięk jest przepuszczalny. Tutaj to trochę izoluje. Chyba jednak zostałbym przy ekoskórze.
Wiesz co, ja chyba też, bo mimo że materiałowe wydają mi się lepsze z tego względu, że to ucho się tak nie poci, to tu jakoś tak jest mniej, gorzej ucho wchodzi, przez co jest, wydaje się mniej wygodne.
Tak. Też jest dużo przestrzeni tutaj.
No też, faktycznie też miałem to poczucie, że odstają te słuchawki. No, ciekawe, czy ten kosmos przełoży się na kosmiczne wyniki w dźwięku. To sprawdzimy za chwilę, bo jeszcze mamy rywali dla nich.
Widzę po pudełku, że to jest chyba to.
Wiesz co, stwierdziłem, bo zmieściły się 100 zł, że może będziesz chciał coś odważnego i to zdecydowanie jest odważne. 85 zł, więc jeszcze 15 w kieszeni, czyli najwięcej z dotychczasowych, ale patrz, jakie fajne w ogóle jest to opakowanie.
Wow.
Premium się wydaje bardziej niż to, jak za słuchawki za 85 zł. No dobra, trzeba otworzyć te słuchawki, zobaczmy, czy ten taki motyw z tymi uszkami w tym przypadku budżetowych słuchawek będzie miał sens i czy będzie to zrobione dobrze. Dobra, mamy słuchawki w wersji bez uszu defaultowo, mamy na pałąku elastycznym mikrofon, który kolejny raz jest niechowalny, czyli tak jak we wszystkich poprzednich. Są z ekoskóry nauszniki, no dość duże te słuchawki i pytanie do ciebie, czy RGB dowozi twoim zdaniem?
Moim zdaniem nie.
Nie?
Ja bym w ogóle ten element tutaj wyrzucił. I tu już nie chodzi o samą moją antypatię do RGB. Po prostu mi z tym różem tutaj totalnie nie pasuje.
Okej, no dobra, niestety nie ma wyłącznika, ale stety możemy po prostu nie włączać do USB i wtedy na jacku się podłączamy i nie będzie RGB, więc także spoko dla ciebie. No ale uszy, powiem ci tak, widziałem uszy na magnes, widziałem uszy wpinane, a to są uszy na gumie.
One całe są gumowe.
No dość siermiężne, ale zaraz zobaczymy. Ciekawe jest to, że możesz sobie, wiesz, ustawić poziom, jak bardzo ma być to spięte. No dziwne to jest, no bo powinien być jeden poziom, po co? Co, że bardzo spięte, mało spięte, że co, żeby się Gibały? No przecież to jest trochę, no dziwne to jest. Ten system jest dziwny na maksa. No dobra, siedzi, mamy pełen komplet. Z przodu to wygląda moim zdaniem spoko, z tyłu no wygląda to takie, wiesz, jak choinka w święta. Z przodu ma się prezentować, z tyłu niekoniecznie. Dobra, przymierzaj, bo jestem ciekaw, jak w ogóle będziesz wyglądał w tym secie.
Dobra, dawaj, dawaj.
Idealnie. Wybrane!
Siedzą. Powiem ci, że siedzą.
Siedzą? Siadły?
Naprawdę. Miejsce tutaj jest jakby wypełnione, nie czuję luzu.
Dobra.
Wyciszenie też jest ok.
Pokaż.
Są w miarę stabilne.
No faktycznie, jest lepiej niż w poprzednich u mnie też. Jedynie... Co, fajnie?
No, uwuśny jesteś.
Uwuśny. No ciekawe, jak się spełnią w walce. Ostatnie słuchawki. Zobaczmy, jak wyglądają. Wybrałem jeszcze jedne słuchawki, one też są dość odważne, chociaż tu, żeby nie było, że są tylko dla kobiet, bo różowe. Patrzcie, tutaj jest pan, który je ma różowe i po prostu są designerskie, żeby się wyróżniać.
Akurat różowy to jest bardzo męski kolor, więc nie wiem, o czym ty mówisz.
No ja też tak uważam. Są też czarne, jeżeli ktoś by się wahał. Słuchajcie, 62 zł, więc tutaj mamy cenowo rekord, że no porządnego kebaba, jak trochę dołożysz, to na drugie takie słuchawki jakby ci się zepsuło.
No jeszcze na kebaba takiego porządniejszego starczy.
Otwórzmy, zobaczmy, bo na opakowaniu wyglądają naprawdę ciekawie. No trzeba przyznać, że słuchawki najmniejsze z dzisiejszego zestawienia, bo wszystkie były takie wielkie headsety, te są takie dość małe. Estetycznie naprawdę zrobione, nie ma tego RGB, więc tutaj będziesz nawet chyba oceniał to na plus. I patrz, jak fajnie został zrobiony też tutaj funkcję podgłaśnianie, przyciszanie i mutowanie. Tak też estetycznie, nie chamsko. Muszę to pochwalić, jeżeli chodzi o wygląd.
Tylko czy z tyłu to jest dobre rozwiązanie?
No to jest też kłopot, że jak masz na słuchawce w ogóle, to trzeba się naszukać. To też ja tego nie lubię, chociaż tutaj nie ma tego problemu, bo jest jeden przycisk, jedno pokrętło, ciężko to pomylić. Masz ekoskórę tutaj, czyli no, to rozwiązanie, które bywa kontrowersyjne. Mikrofon, moi drodzy, jest najbardziej też estetycznie schowany ze wszystkich tych słuchawek. Jest na stałe, ale patrzcie, trochę to rozwiązanie, które było znane z Logitecha i z Turtle Beachów, czyli mikrofon wpasowuje się w obudowę słuchawek. No, na razie designersko moim zdaniem spoko. Pytanie jak z przymierzaniem.
Tak. Znaczy wyglądowo bardzo fajnie. Mi się ogólnie podoba ta jednolitość koloru. Nie ma tu żadnych dodatków w innym kolorze. No mi to siedzi. Mikrofon ewidentnie trochę mniejszy twój rozmiar. Jak się dopasuje dobrze, to wchodzą. Jeśli chodzi o stabilność na głowie, no skała, nie? Nie ruszą się. Nie, nie ruszą się. <laughs>
No udowodnił to, co chciał. No faktycznie jest na styk ta muszla, ale nie jest źle. Naprawdę znam modele, które gorzej, bo ucho cały czas wchodzi do tej muszli, a nie opiera się na tej ekoskórze, chociaż jest tam dość duszno. Leżą spoko, naprawdę powiem szczerze, że dopasowane. Najważniejszy test przed nimi i przed wszystkimi, bo teraz słuchamy, testujemy mikrofony i wracamy do Was z decyzją Flipstera.
Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Nie palę, chyba że z tobą. Leżę na plaży, ty leżysz obok. Masz moje słowo.
Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Nie palę, chyba że z tobą. Leżę na plaży, ty leżysz obok. Masz moje słowo. Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Nie palę, chyba że z tobą. Leżę na plaży, ty leżysz obok. Masz moje słowo. Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Nie palę, chyba że z tobą. Leżę na plaży, ty leżysz obok. Masz moje słowo. Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Nie palę, chyba że z tobą. Leżę na plaży, ty leżysz obok. Masz moje słowo.
Nadchodzi czas wielkich decyzji i to będzie twoja decyzja, ale nim to nastąpi, to mikrofony. Nasi widzowie już słyszeli, ty oceń, gdzie ci się to podobało najbardziej, gdzie najmniej.
Jeśli chodzi o samo defaultowe podłączenie, myślę, że Trusty poradziły sobie najlepiej.
Tu pełna zgoda, bardzo mi się podobał ten mikrofon.
Warto zwrócić uwagę na iBoxy moim zdaniem, bo one jak się podłączy, to jest strasznie cichy mikrofon, ale moim zdaniem jednak najczystszy miał dźwięk, a najgorzej chyba te różowe.
Te różowe faktycznie najbardziej robotyczne, Volcano, przepraszam, A4Tech bardzo przesterowane i słychać tutaj te przestery dość mocno i też przestery nie aż tak duże, ale spore Volcano. A jeżeli chodzi o dźwięk, gdzie ci się najbardziej podobało? Ja podpowiem, że nigdzie wstydu nie było. Było dość podobnie, mocno basowe słuchawki, które mają pewnie przykryć te basy, pewne niedociągnięcia w pozostałych warstwach, ale gdzie to ci się podobało najbardziej?
Znowu tutaj ten Trust. Oczywiście on jest taki dosyć wszechstronny, jakby nie zawiódł najbardziej na każdej linii. Bardzo pozytywnie mnie zaskoczyły i chyba też są najtańsze w tym zestawieniu.
Oj, zdecydowanie.
I Modecomy. Modecomy naprawdę chyba jednak najlepszy dźwięk z tych.
Czas na decyzję. Ty masz stówę. Wiesz, ile kosztują plus minus. Wiesz, jaki masz wybór. Wy, widzowie, już teraz możecie pisać w komentarzu, co wy byście wybrali z tej magicznej piątki, ale ty wybierasz.
No, wygrał ten Trust.
A jednak, czyli to są słuchawki, które byś wziął zdecydowanie ze sobą?
No, nie do końca, ale myślę, że z tym budżetem to jeden z lepszych wyborów.
I jeszcze 35 zł w kieszeni i to jest najzabawniejsze, więc dobrze, że sięgnęliśmy po trochę tańsze słuchawki, bo okazuje się, że te ceny, mimo że w tym budżecie przy 100 zł to jest 1/3 ceny, a jednak nie może zadziałać nawet na plus, a nie na minus.
Dokładnie.
I moim zdaniem bardzo też ciekawe A4Techy, trochę z tym mikrofonem przestery, ale nadal pod względem wyglądu trochę chyba najbardziej świeżo. Dajcie znać, co wy byście wybrali ponownie. Przypominam, chyba że macie inną propozycję do stówy, piszcie w komentarzach. Like dla zasięgu, a my się żegnamy. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!
Cześć. A to dawaj.
No a ja co? Mam 4 stówy teraz.